Witajcie, jestem KeiN. To jest mój drugi opening skrzynek w CS:GO. Myślę sobie, zrobimy to na szybko, tak żeby nie tracić czasu. Zaczynajmy. Pierwsza skrzyneczka. Może polecimy sobie... A tak w ogóle mam jeszcze jedną skrzynkę Feniksa do otwarcia. Może zrobimy to na początku, żeby później nie korciło. Otwórz pojemnik. No jaka ładna AWP. I pierwsza. O, stop, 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 stop. Jest Fama Sierżant. Pierwsza fioletowa skórka. Nie jest najgorzej. Tak. Dobra. Nie ma co. Ostatni opening nie poszedł najlepiej. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Tak, brzydko to się powtórzyło, wiem. Może którąś ze środka. Użyj klucza. I pierwszy Glock. Trzeba otwierać dalej. Pierwsza skrzyneczka. Jakby tak dzisiaj mi kosa wyleciała, bym był w niebo wzięty. Ale no cóż, śmiertelna trucizna dzisiaj pierwszy raz. I... Aj. Blokada systemu, też pierwszy raz. Będziemy może jechać po kolei, może coś wyleci ciekawszego. I Obrzyn spokój pierwszy raz dzisiaj. No jeszcze nie ma żadnych powtórzeń. Otwórz pojemnik, teraz może pierwszą od końca. Kolejny obrzyn spokój. Jeśli będzie ich dużo, to oczywiście zamienię, żeby dostać Smoczego Króla, mam nadzieję, tak jak to było w poprzednim openingu. Ja już może ze środeczka teraz wybiorę. Pierwsze grotto.
Jedziemy dalej. Ze środka. I będzie grotto kolejne. Jakiś klucz inny. Ze środka. Dwie beretki przeleciały. Drugi Glock dzisiaj. Skrzynek coraz mniej. Pierwszy raz rtęć. Tak. Może teraz skrzynki zacznę otwierać inaczej. Może klucza. O ile fioletowych skinów przeliczycie. Oj, oj, była nawet różowa. Będzie obrzyn, będzie obrzyn. No, deczko lepiej jak ten poprzedni skin. Może zacznę jednak właśnie skrzynki tak otwierać. Może będzie coś lepszego. Znowu przyleciało jakieś różowe, fioletowe. Ajajaj. Niedobrze się dzieje. Czekam na coś lepszego. Bez komentarza. No nie wierzę. Ile razy może być grotto, czy obrzyn, czy... O tu, o tu proszę. Tu, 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 tu. O, jest Glock ze StatTrakiem. No proszę. No ale cóż z tego. Ja chcę kosę. Będę otwierał, póki nie znajdę kosy. Nie w tym odcinku, to w następnym. Grotto. Może to klucze. Skrzynki się kończą powoli. Ajajku, jejku, jejku, dajcie mi coś lepszego, bo się zdenerwuję. Przeleciał kałaszek.
Ostatnie trzy skrzynki. Nie fajnie się dzieje. Nie fajnie, nie fajnie. Którą? NC, PNC, dobra, biorę środkową. I znowu rtęć. Mam nadzieję, że będzie można potem, że będzie na tyle tego, że będzie można jakiś kontrakt jeszcze zrobić. Oj, będzie. No, może kosa? Nie? <laughs> Szkoda. No i ostatnia skrzynka. Skrzynka klucz, skrzynka klucz. Dobra, polecimy skrzynkę. Poprzedni opening wypadł zdecydowanie lepiej. Także... Ojejku, co? Dobra, jakiś kontrakt. Polecimy sobie, nie, AK zostawimy. Tego nie potrzebujemy, tego też. Grotto, Glock. Będziesz do wymiany. Kontynuuj. Desert Eagle, naga. <clears throat> Cóż, powtarza się sytuacja z poprzedniego openingu. Tam również za pierwszym razem dostałem nagę. Będzie kolejny. No cóż, mój piękny akacz pójdzie na wymianę. Mam nadzieję, że nie dostanę za niego znowu nagi. Żegnaj. Pisałem sobie nie. Naga. Wyślij.
Mak. No proszę was, co to za gówno. Może jeszcze z tych się zrobi 7 na 10? Nie. Także to by było na tyle. Niestety kolejne pieniążki w błoto. Ale wierzę, że w końcu mi się uda. Także chciałbym, żebyście zostali ze mną. Jeśli się Wam podobało, lajkujcie, komentujcie, zapraszam. Wkrótce pojawi się też pierwszy gameplay. Bardzo bym się cieszył, jeśli ktoś by chciał zasubskrybować mój kanał. Trzymajcie się.